Co my tu mamy? Chodź tu, moja księżniczko. Daj buziaka. Ty też daj pyszczka. <laughs> Łaskocze. Kochanie, obudź się. O, to moje urodziny. Właśnie. I mamy dla ciebie prezent.
Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję. Mam nadzieję, że to pies. Nie mogę się doczekać. Co? Zabawka? To tylko głupi pluszak. Nie, nie, nie. Chodziło mi o prawdziwego psa. To twoja wina.
No co, nie znoszę psów.
Po prostu chciałam pieska. Hurra! Co my tu mamy? Jesteś taka słodziutka. Chyba cię przygarnę. Cieszysz się? Chwilka. Co za zapach! Fuj! O, ręcznik! Czas cię wykąpać. Ups, to tata. Cichutko, żeby go nie obudzić. Ojej, szybko!
Hmm, co to było? Sierść? Pies w mieszkaniu? Fuj! Znajdę cię! Oto pierwsza poszlaka. Muszę podążać za śladem.
Uczeszę cię przed kąpielą. Mmm, jak przyjemnie! Zaraz będziesz zadbana.
Gdzie się chowasz, ty włochaty potworze?
I gotowe. Teraz pozbędę się włosów. To bardzo proste. O, mam pomysł.
Jeszcze cię dorwę! Nie ukryjesz się przede mną.
Gustowny kapelusik. O, jaka śliczna. Huh?
Jest za tymi drzwiami. Ha, mam cię! To elementarne. Chodź no tu... O!
I z powrotem gładkie. Tata? Co tu robisz?
Przepraszam, yy, nic nie widziałem.
Mało brakowało. Uff. Jak tam, księżniczko? Czuję się doskonale. Świetnie, poszedł sobie. Moja koszulka. O nie. Co się stało? Masz brudne łapy. Musimy je natychmiast umyć. Wystarczy wlać mydła. Proszę bardzo. I już masz czyściutkie łapki. Fuj, za to twój oddech okropny. Ale z tym też sobie poradzimy. Otwórz pyszczek. To zajmie tylko chwilkę. O, moja księżniczka.
Puk, puk! Kochanie, inni też potrzebują łazienki.
Co? O rany, co robić? A no tak, ręcznik.
Jenny, otwieraj!
Już idę.
Nareszcie! Co tak długo?
Nic, już wolne.
Hmm. Nieważne, w końcu mogę wziąć prysznic. Hmm, a to co? Ładnie pachnie. Hmm, niezłe.
Moje ulubione cukierki. Też bym zjadła. Pychota. O, pewnie jesteś głodna. Głodna to mało powiedziane. Słyszysz? Zaraz znajdę ci jakiś smakołyk. Nie to, nie to. Jeść, jeść, jeść. To też nie. Może to?
Umieram z głodu!
Fuj. Nie to. Co jest grane? O nie! Co ty narobiłaś? Oddaj to!
Nie, to moje!
Spojrzała na niego z... Aha. Hej! Co tam się dzieje?
Proszę cię! Zostaw to! O rany, co za bałagan! Zły pies! O nie!
Jenny!
Muszę szybko posprzątać! Uff.
Córeczko!
Tylko sobie czytam.
Wszystko w porządku?
Cześć, tato!
Hmm, dziwne, byłem pewien, że coś słyszałem.
Idź sobie, idź sobie.
Cóż, pewnie mi się zdawało. Na razie.
Uff, poszedł. Księżniczko?
Trochę tu duszno. Wstrętne pluszaki.
Usiądź sobie tutaj. Kupiłam ci same pyszności. Za mamusię, za tatusia i za mnie.
Co by tu zjeść? Hmm. Hmm? Zdawało mi się, że widziałem psa.
Jak leci?
To pies! Mam cię!
Cześć, tato.
Ups, wybacz, chyba jestem przemęczony.
Głodny?
No pewnie. Wezmę sobie płatki. Hmm, ładnie pachnie. I jeszcze lepiej smakuje.
Fuj.
Mm, pycha. Mega śniadanko. Co ci jest?
Ech, wzdęło mnie.
Znam ten ból. Może drugą porcję? Dobra, czas do pracy. Gdzie się podział drugi? Jenny, widziałaś mojego buta?
Nic o tym nie wiem. Co? O nie! A P! Oddaj buta!
Przepraszam, tato, znalazłam.
Dzięki. Coś z niego cieknie. Jak śmierdzi. No, nieważne, ulica wszystko zmyje. Hmm. Jenny, gdzie moja kurtka?
O to mu chodzi?
Zły pies, nie wolno.
To moje!
Puszczaj, to kurtka taty. Znalazła się.
Hej, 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 stój! Co to?
O-o.
No więc?
To? Nic takiego.
Poczekaj, tu sprawdzę coś.
Nie!
No, no, no. Jenny!
Aaaa! O, to tylko sen. Straszny sen. Muszę cię na chwilę zostawić. Nie bój się, zaraz wrócę. Bądź grzeczna.
Już śpisz, Jenny? Słodkich snów, kochanie.
Mmm, cześć, tato.
Cześć. Zaraz, skoro jesteś tu, to kto? O, rety.
O co mu chodzi? O nie!
Wiedziałem, mam cię. Co? A, przez cały czas to był tylko pluszak.
Dobrze, że cię nie zauważył.
W końcu mogę sobie odsapnąć.
Koniec tego chowania!
Nie rób tego!
Auć! Co to było?
Cześć! Miło cię w końcu poznać!
Nie! Hej, przestań!
Tatusiu!
Więc to twój pies.
Tato, proszę!
Nie ma mowy. Nie ma u nas miejsca dla psa. O. Nie! Nie płacz, Jenny. Chcesz cukierka czy coś?
Zostaw mnie! Mam dla was niespodziankę. Znalazłam tego słodziaka pod drzwiami.
Co? Znowu?
Hej, księżniczko! Tak się cieszę, że wróciłaś.
Wciąż jestem przeciw.
Ale tato!
Nic z tego.
Kochanie, czas zmienić zdanie.
Nie pozwolę mu tu zamieszkać. Nie znoszę psów. O nie! Moja ślicznotka.
No weź, tato!
Teraz to mój pies.
Mm.
Ech.
Dawaj pudełko.
E, <laughs> jasne. O mój Boże, zabierz je! O mój Boże, pomocy! Niech ktoś mi pomoże!
O mój Boże, jesteś najlepszym pieskiem. <laughs> O.
O, Rety, co się stało, synu?
Mamo, ten pies mnie uratował. Możemy go adoptować?
Och, oczywiście.
O, o, o.
A, wypuść mnie! A.
O co ci chodzi? Dopiero co byliśmy na podwórku.
Ale mój pęcherz twierdzi inaczej.
O, przyniosę ci zabawki.
Nie wytrzymam dłużej.
Wróciłem. O, o.
O, he, konsekwencje.
Co ja zrobię? Ha?
Idę na plażę.
Teraz czas na cukierki. Chodź, piesku. Podłoga jest czysta. System się wyłącza. Musimy stąd wyjść.
Ja ci pokażę.
Wow.
Czekaj, co ty tam robisz?
Zostań. Mam dla ciebie specjalny szlafrok i szampony.
On chyba żartuje.
A, no już, piesku, weź je.
Jej, czy nie mogę wykąpać się sam?
Dlaczego nie chcesz się umyć? Chcesz, żebym do ciebie dołączył? Ha, ha. No już, mama kazała nam się umyć. A?
Potrzebujecie jakieś... E...
Mm.
Ja to zrobię. Um.
Ona zna się na rzeczy.
No, ja też chcę.
Um.
O.
Nie wyglądam aż tak głupio.
Hmm, hmm,
Smacznego.
hmm. Hmm. O co chodzi, mały? O!
<laughs> Boisz się miseczki dla kota? <laughs> Miau, miau.
Ludzie? Chodź usiądź koło mnie. Hmm?
Mm. Mm.
Hmm.
Bycie noszonym na bogato.
Blake, to jest twój pokój. Idź! <laughs>
A, wygodnie. Mógłbym zasnąć na minutkę.
O, muszę się zdrzemnąć. Blake? Co tu się stało?
Co się stało? O nie, testy wymykają się spod kontroli. Czas na odpoczynek.
Blake! Biedaczek, nie można cię tak zostawić. Naprawię to.
Idealnie.
Ta kobieta myśli o wszystkim. Wypiłem dziś za dużo wody. A, a, jak miło. Okej, wracam do spanka.
Blake, czas się odświeżyć.
Nie potrzebuję tego, nie jestem człowiekiem. Mam się prawa, rozumiesz? Nie możesz mnie tu po prostu...
Mm.
Co to jest?
No, no. O co chodzi, mały?
Chcę wyjść i muszę zrobić kupę.
O, chcesz nową fryzurę? O tak, chcesz.
Niczego nie rozumiesz, prawda? Gdzie jesteś?
Nie martw się, jestem tutaj.
Witaj, piękny.
Kim jesteś? Uważaj z tym.
Ach, wspaniale. Należy się pięć dolarów.
Cóż, zasłużyłaś.
I was asking myself where I'm going, wasn't sure if I could find my way. See me wearing a crown, watch me glowing, look at me now, I made my day. I deserve the applause, yeah, girl, just because I'm the king of the world, it took me so long, yeah, I found the key. I'm the cool guy you heard, I want you to belong. Only to me, I show what I can be.
<laughs> Dzień dobry, Blake. O. Wow, nigdy nie wstaję tak wcześnie. No już, Blake, idziemy.
Pobudka! Ha? Gdzie oni są? Ech, mm. Muszę ich znaleźć. Ach, proszę pani, proszę pani, pani syn zaginął.
Nie martw się, Blake go obudził.
<laughs> Dzień dobry.
Ech, w porządku, zrobię śniadanie.
Nie trzeba.
Co?
Nie trzeba. Blake zrobił śniadanie.
O, ale miło. To moja praca, nie możesz być lepszy ode mnie. Hmm. Znam twoją słabość. A, nie o to mi chodziło. Mówiłam o tym. Hmm, to powinno zadziałać.
A? Czy to smaczki? Hmm, tyle smaczków. A? A?
Jesteś ulubieńcem, hmm? Ups.
Jest pani szalona? Dlaczego...
A?
Ho?
Co tu się stało? A?
Blake, co zrobiłeś? O,
Hmm?
Blake?
Mm-mm.
To nie ja, to ona.
Hmm, zobaczymy, kto kłamie.
Hmm. Mhm. Mm. Mm.
o nie. Hej, no.
Hmm. O, jesteś zwolniona. Hmm.
Hmm.
Nie zapłacę za to.
Hmm?
Podoba ci się to?
A może to? A.
Jestem już tym zmęczony.
Nie ma go już tyle czasu.
Wybierz
Wybierz to, wybierz to!
Ktoś mnie woła.
to, wybierz to. O, gdzie on poszedł? A. A, Blake, nie!
O, tutaj jesteś.
Co ty z nim robisz?
Znalazłeś mojego psa.
Tak, to ja znalazłem go.
Nie teraz, Leo. Zaproś ją na randkę.
O, tak, tak. Chcesz pójść na spacer?
<laughs> Tak.
Po prostu mnie tu zostawili? Ludziska, poczekajcie!
A, wartość lala kiełbas poważnie spadła.
Blake! Blake! A, tu jesteś. Jutro pójdziesz ze mną do szkoły. Ale będziesz potrzebował jakiegoś dobrego przebrania. Ech, to się nie nada. Mm, nie.
Znowu mu muszę pomóc.
Hmm, jakby to zrobić? O, Blake, to świetny pomysł! Idziemy do szkoły!
Zawsze chciałem zobaczyć tę całą szkołę.
Ha. Hmm. O. Żadnych psów!
Uff.
Stój!
Ach.
O nie! He? Aha! Żadnego jedzenia! Wchodź! Hm. Nie oddam ci moich chipsów.
Uff.
Hmm. O, dzień dobry, panie dyrektorze. Jakieś problemy dzisiaj z psami, Gary? Nie, proszę pana. Dobrze. W mojej szkole nie będzie żadnych psów.
E, e.
Hmm?
Przepraszam. Pewnie nie możesz oddychać.
Mmm, coś tu smacznie pachnie.
Pycha. Mm, mm, mm.
Blake, nie!
A? Mam cię!
Mm, mhm. A psik! Ugh, ugh, ta alergia. Czy ktoś tu przyprowadził psa?
E, e.
Hmm. Co tam masz w torbie? Aaaa. Aaaa.
Wieczorem może się ochłodzić.
A, psik! Ugh, zabierz to ode mnie! Hmm.
Tak, proszę pani.
Hmm.
E,
Witam wszystkich.
a, e,
Proszę mi powiedzieć, czy do szkoły przyniesiono psa?
e, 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 ale jestem głodny.
Hmm. Prędzej czy później znajdę tego psa. Psy uwielbiają smakołyki. E? <laughs> Co to? Co to tu robi? A? Hmm. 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 Ha?
Idź, idź, tam, wchodź, no, dalej.
Mam cię! <laughs> O, nikogo nie ma.
Byle tylko teraz nie zaszczekać. E, nie dałem rady.
Mam cię!
Blake, e?
<laughs> Patrz, kogo znalazłem. Pies wraca do domu, a ty zostajesz za karę po lekcjach.
A.
<laughs> Patrz.
E.
Na to.
To twoja pierwsza kara?
Nie.
Wow, a ja tylko przyprowadziłem psa.
Masz psa? Uwielbiam zwierzaczki. A, patrz!
Kto jest milusi słodziusi? Mi, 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 mi.
Muszę stąd zwiać.
You know what you have to do to make your dream come true. Follow the shining star, it will lead you to the top. Reach the top. Keep dreaming. Reach the top. Keep dreaming.
Ugh. Hmm? Ugh. Ugh. Stąd nie ma wyjścia. <laughs>
O, znowu przesoliłem. Następnym razem dam mniej. O, Zak potrzebuje mojej pomocy. O, nie mogę na niego patrzeć, jest taki smutny.
Hmm.
Hmm, muszę zdobyć klucz.
Jedno, dwa, trzy ciasteczka, cztery ciasteczka. Matko, ile tu ciasteczek! <laughs> To było łatwiejsze niż myślałem. Po co oni w ogóle zatrudniają tych ludzi?
Blakey!